List z transcendencji. Przekaz od Setha. Witajcie w przestrzeni Virelia, miejscu, gdzie intuicja spotyka się z wiedzą, a duchowa ciekawość prowadzi nas ku nieznanemu. Dzisiejszy wieczór otwiera się niczym list z transcendencji. Czym są przekazy, które przenikają zasłony świata widzialnego? Skąd pochodzą słowa, które nie mają autora w ziemskim sensie, a jednak rozbrzmiewają w sercach tysięcy? Dziś sięgamy po jeden z najbardziej znanych głosów zza zasłony. Głos istoty o imieniu Seth. Przemówił on przez Jane Roberts, zostawiając po sobie wielotomowe dzieło, które wciąż inspiruje, intryguje i niepokoi. Czy jesteśmy tylko ciałem i umysłem? Czy myśl kreuje rzeczywistość? Co czeka duszę po tamtej stronie? Na te pytania musimy niestety odpowiedzieć sami, ale potrzebujemy wiedzy, a ta przychodzi wtedy, gdy jesteśmy na nią gotowi. Zatem rozgość się na naszym kanale i posłuchaj. Kim jest Seth? Kim była Jane Roberts? Istnieją przekazy, które nie przemijają, przychodzą do nas nie wiadomo skąd, przekraczając czas, religię i granice kulturowe, jakby światło zapomnianej prawdy docierało z innego wymiaru. Jednym z takich przekazów są słowa Setha. Seth to byt niefizyczny, który przez wiele lat przemawiał ustami Jane Roberts, amerykańskiej poetki, pisarki i artystki. Jane była osobą niezwykle inteligentną, sceptyczną i nie miała nic wspólnego z okultyzmem. Po prostu poszukiwała głębszego zrozumienia rzeczywistości. Był rok 1963. Jane i jej mąż, Robert Batts, w ramach badań do książki o postrzeganiu pozazmysłowym zaczęli zgłębiać zjawiska parapsychiczne. Z ciekawości sięgnęli po tabliczkę Ouija, nie w poszukiwaniu duchów, lecz odpowiedzi. Czy świadomość może naprawdę przekraczać granice ciała? To, co zaczęło się jako intelektualny eksperyment, szybko przerodziło się w coś, czego nie dało się wytłumaczyć. Wkrótce tabliczka stała się zbędna.
Podczas jednej z sesji przez Jane zaczęła przemawiać istota, która nazwała siebie Seth. Jej głos, ton, rytm i osobowość zmieniały się. Jane wpadała w głęboki trans, z którego wracała zmęczona i nieświadoma wypowiedzianych słów. Wszystko dokumentował jej mąż. Tak zaczęła się historia jednego z najbardziej niezwykłych zjawisk channelingowych XX wieku. Powstały setki sesji i książki, które dziś uznawane są za duchowe klasyki. Czyli Seth mówi, Natura osobistej rzeczywistości, Jednostka i natura zdarzeń masowych i wiele innych książek. Jane podczas przekazów znajdowała się w stanie głębokiego transu. Nie była świadoma tego, co się działo. Jej ciało przyjmowało różne postawy, głos się zmieniał, a ona sama opisywała siebie jako kanał między światem Setha a światem ludzi. Przekazy były pełne mądrości o naturze, rzeczywistości, świadomości i duchowym rozwoju. Robert Batz zapisywał wszystko ręcznie. To dzięki niemu przekazy Setha przetrwały w formie książek. Przekaz Setha nie był religijny ani ideologiczny. Był uniwersalny, skierowany do każdego, kto szuka prawdy o sobie. Zanim świat usłyszał o prawie przyciągania czy kreowaniu rzeczywistości, Seth powiedział: to ty tworzysz swoją rzeczywistość. W symbolicznym liście, który za chwilę usłyszysz, zebrałam esencję przesłania Setha jako przypomnienie, kim naprawdę jesteśmy. Niech to będzie zaproszenie do wewnętrznej podróży. Niech stanie się lustrem, w którym zobaczysz swoje prawdziwe oblicze. Kim jestem? Głos Setha. Witajcie, jestem Seth. Mówię do was z przestrzeni, która nie zna granic, czasu ani miejsca, ale wasze myśli, emocje i pragnienia są dla mnie wyraźne jak barwy i dźwięki. Nie jestem człowiekiem. Nie byłem nim od bardzo dawna, choć kiedyś także chodziłem po waszej ziemi. Mój czas w materii dobiegł końca. Ukończyłem swoje materialne reinkarnacje, ale świadomość nie zna śmierci. Życie nie kończy się, tylko zmienia formy.
Jestem świadomością, tak jak ty jesteś, tylko bardziej świadomą samej siebie. Jestem esencją osobowości energetycznej, która nie skupia się już w materii fizycznej. Możecie mnie nazywać bytem, przewodnikiem, istotą niematerialną. To tylko słowa. Dla mnie nie mają większego znaczenia. Jestem tym, który mówi spoza czasu i w czasie. Nie pojawiłem się tu przypadkiem. Zawołała mnie dusza Jane. Nieświadomie, ale szczerze. Jej pytania były silniejsze niż sceptycyzm, a kiedy człowiek naprawdę pyta, odpowiedź zawsze się pojawia. Jane i Robert nie byli mistykami i to było piękne. Ich przyziemność, opór i wątpliwości sprawiły, że to, co miało nadejść, nie było snem ani halucynacją. Było mostem. Mostem między tym, co wieczne, a tym, co ulotne. Nie mam misji w waszym sensie tego słowa. Nie jestem zbawcą, nauczycielem ani Bogiem. Ale jeśli pytasz, czy przyszedłem z intencją, tak. Miałem zamiar. Przemawiam, bo mnie usłyszeliście, nie dlatego, że jesteście gotowi według jakiejś zewnętrznej miary, ale dlatego, że zaczęliście zadawać pytania, których nie da się już wyciszyć. Nie jesteście bezsilni, nie jesteście zagubieni, nie jesteście ofiarami losu, karmy, boskiego planu, ani przypadkowego chaosu. Jesteście twórcami, każdy z was. Wasze myśli mają formę, wasze przekonania mają strukturę. Każde uczucie, które trzymacie w sobie wystarczająco długo, materializuje się. Nie jako nagroda czy kara, ale jako naturalny rezultat waszej zdolności do stwarzania. Powiedziano wam, że świat jest taki, jaki jest i że musicie się dostosować, ale ja wam mówię, świat jest taki, jaki uznajecie za prawdziwy. Jeśli wierzycie, że jest walką, doświadczycie walki. Jeśli wierzycie, że świat was wspiera, zaczniecie dostrzegać znaki, że tak jest. Nie dlatego, że rzeczy się zmieniają, lecz dlatego, że wy przesuwacie soczewkę percepcji.
Każdy z was działa w wielu rzeczywistościach naraz. Śpicie i śni wam się, że jesteście tylko ciałem, ale śniący w was się budzi. Nie jesteście odłączeni od duszy. Nie jesteście oddzieleni od Boga. Bóg jest w was jako wy, nie jako figura na tronie, ale jako twórcza zasada, która mówi jestem i w tej deklaracji stwarza cały świat. Nie przyszliście tu, by się uczyć przez cierpienie, o nie. Przyszliście, by doświadczać radości tworzenia. Nawet jeśli czasem zapominacie, że to wy macie pędzel w ręku. Wasza rzeczywistość fizyczna to tylko jedna z wielu wersji istnienia, tak jak sen jest tylko jedną warstwą nocy. A kiedy ta podróż się kończy, nie umarliście, lecz przyszliście do innego pokoju. Życie jest nieprzerwane. Nie wierzcie mi, sprawdźcie to. Zacznijcie obserwować, jak wasze przekonania kształtują sytuację. Zamiast pytać, dlaczego to mi się przydarzyło, zapytajcie, w co wierzę, że to się przydarzyło? To pytanie otwiera drzwi. Nie jesteście mali, nie jesteście niegodni. Jesteście potężnymi istotami, które śnią, że są ludźmi. Chciałem wam przypomnieć, kim jesteście, jak potężna jest każda myśl, jak nieskończony jest każdy moment, jak głęboko śpicie i jak blisko jesteście przebudzenia. Nie przyszedłem, by was prowadzić. Przyszedłem, by przypomnieć, że to wy prowadzicie siebie nieświadomie, ale nieustannie. Każda wasza wiara jest narzędziem, każde przekonanie kodem. Tworzycie swoje światy z zewnętrznych obrazów i nie zdajecie sobie z tego sprawy. Nie musicie mi wierzyć, nie chcę waszej wiary. Chcę, byście spojrzeli w siebie i poczuli echo moich słów jako waszych własnych, bo w gruncie rzeczy to wy jesteście tym, który mówi. Ja tylko przypominam. A teraz nadszedł czas, by nie tylko śnić, ale przebudzić się we śnie i przypomnieć sobie, że to wy go piszecie. Z radością, Seth.
Komentarz Jane Roberts. Kiedy po raz pierwszy zetknęłam się z obecnością Setha, nie spodziewałam się, że moje życie tak diametralnie się zmieni. Jako osoba o umyśle analitycznym i sceptycznym nie szukałam duchowych przewodników ani mistycznych doświadczeń. Jednak to, co zaczęło się jako eksperyment z tabliczką Ouija, przerodziło się w głęboką podróż w głąb świadomości. Seth nie przyszedł, by mnie przekonać. Jego słowa były jak coś, co zawsze wiedziałam, ale zapomniałam. Mówił o tym, że jesteśmy twórcami naszej rzeczywistości, że nasze myśli, przekonania i emocje kształtują świat wokół nas. To nie była nowa wiedza, ale głęboka prawda, która rezonowała z moim wnętrzem. Przez lata pracy z Sethem nauczyłam się, że duchowość nie polega na ucieczce od świata, ale na pełnym uczestnictwie w nim. To radość z bycia, z tworzenia, z doświadczenia. Seth mówił, prawdziwa duchowość to radość i związek z ziemią, a nie sztuczna dorosła godność. Nie ma nic wspólnego z długimi słowami i smutnymi twarzami. Chodzi o taniec świadomości, który jest w tobie i o poczucie duchowej przygody, które jest w twoim sercu. Zrozumiałam, że każdy z nas ma dostęp do nieskończonej mądrości, że jesteśmy częścią większej całości, a nasza dusza jest wieczna. Seth przypomniał, że nie jesteśmy ofiarami okoliczności, ale aktywnymi uczestnikami w kreowaniu naszego życia. To wszystko było dla mnie nie tylko duchowym doświadczeniem, ale także procesem głębokiego uzdrawiania i transformacji. To była podróż do wnętrza siebie, odkrywanie własnej mocy i odpowiedzialność za swoje życie. Dziś, patrząc wstecz, jestem wdzięczna za tę niezwykłą podróż. Wierzę, że każdy z nas ma w sobie iskrę boskości i zdolność do tworzenia życia pełnego miłości, radości i spełnienia. Seth był dla mnie przewodnikiem, ale to my sami jesteśmy twórcami naszej rzeczywistości. Seth mówi o nas w sposób, który może być początkowo trudny do przyjęcia, ale tylko dlatego, że nie jesteśmy przyzwyczajeni do myślenia o sobie w tak wielkich kategoriach. Jego słowa zapraszają do zrozumienia, że nasze myśli, uczucia i przekonania kształtują naszą rzeczywistość w sposób, który nie zawsze jest dla nas oczywisty.
Często uznajemy siebie za ofiary zewnętrznych okoliczności. Seth wskazuje, że to my jesteśmy twórcami. Nie oferuje nam łatwych odpowiedzi ani magicznych rozwiązań, ale przypomnienie, że wszystko, co dzieje się w naszym życiu, ma swoje źródło w tym, co nosimy wewnątrz. To trudne, bo wymaga pełnej odpowiedzialności za nasze myśli, słowa i doświadczenia. Ale to także otwiera drzwi do wolności, do tworzenia świata, który naprawdę chcemy przeżyć. Niech te słowa będą przypomnieniem, że jesteś potężną istotą zdolną do tworzenia cudów. Zaufaj sobie, wsłuchaj się w swoje serce i pamiętaj, że wszystkiego, czego potrzebujesz, już jest w tobie. Jane Roberts zmarła 5 września 1984 roku w Elmira w stanie Nowy Jork w wieku 55 lat. Przez ostatnie lata życia zmagała się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Głos spokoju w czasach zamętu. Tworząc ten materiał dla Was, zastanawiałam się, kto dziś uwierzy w taki przekaz. W czasach sztucznej inteligencji i natłoku bezużytecznych informacji. W erze powierzchownej mody na duchowość Jane była kimś zupełnie innym. Skromna pisarka i poetka nie szukała rozgłosu ani tytułu nauczycielki duchowej. Przez ponad dwie dekady, od 1963 roku aż do swojej śmierci, konsekwentnie, niemal codziennie, zapisywała przekazy od istoty przedstawiającej się jako Seth. Robiła to nie w świetle reflektorów, lecz w zaciszu własnego domu, w obecności męża Roberta, który skrupulatnie notował każde słowo. To, co powstało w wyniku tej niezwykłej współpracy, to nie był zbiór przypadkowych wizji. To była duchowa filozofia, spójna, głęboka i odważna. Seth nie obiecywał cudów, nie oferował natychmiastowego oświecenia. Mówił, tworzysz swoją rzeczywistość. Dawał narzędzia, nie dogmaty. Zapraszał do odpowiedzialności, nie do ślepej wiary. Jane nie była medium w sensacyjnym stylu. Nie organizowała płatnych warsztatów, nie tworzyła kultu wokół siebie, pozostała autentyczna, szczera i racjonalna.
Wielu ludzi zapomina, że była osobą bardzo inteligentną, wykształconą, z umysłem otwartym, ale i krytycznym. Sama zadawała pytania i niejednokrotnie wątpiła. Ale nigdy nie próbowała udowodnić swojej wyjątkowości. Dziś, choć nie ma już jej z nami, pozostawiła po sobie coś więcej niż książki. Pozostawiła drogowskaz. Duchowość bez manipulacji, bez wielkich słów, bez potrzeby dominacji. Dla sceptyków może to być trudne, bo wymaga porzucenia nawyku patrzenia z góry. Ale dla tych, którzy poszukują autentyczności, historia Jane Roberts jest jednym z najczystszych przykładów duchowej odwagi. Każdy ma prawo do wyrażania swojej opinii, a różnorodność perspektyw jest naturalną częścią ludzkiego doświadczenia. Szczególnie starsze pokolenia wychowane w określonych tradycjach mogą być bardziej zamknięte na nowe idee, zwłaszcza jeśli te odbiegają od nauk, w które wierzyli przez całe życie. Zrozumienie i akceptacja nowych podejść wymaga czasu, a czasem także poczucia bezpieczeństwa, że to, co nieznane, nie zagraża fundamentom ich przekonań. Warto podkreślić, że to, co dla jednej osoby jest źródłem prawdy i rozwoju, dla innej może wydawać się kontrowersyjne. W audycjach czy tekstach, które przedstawiają teorie takie jak te związane z Sethem czy innymi systemami przekonań, istotne może być tworzenie przestrzeni na dialog, zrozumienie i otwartość na różne punkty widzenia. Warto zwrócić uwagę na emocje, które mogą towarzyszyć takim rozmowom, ale jednocześnie nie zamykać się na różnorodność doświadczeń duchowych i intelektualnych, które pomagają poszukiwać prawdy na wielu poziomach. Otwartość na inne przekonania i idee może być kluczowa, by zrozumieć, jak różne osoby podchodzą do kwestii duchowości, a jednocześnie zachować szacunek do ich światopoglądów. A teraz pytanie do Was. Czy te przekazy rezonują z Wami? Może macie już wiedzę na podobne tematy i chcecie podzielić się swoimi doświadczeniami? Bardzo chętnie poznam Wasze opinie w komentarzach. Jeśli masz w sobie cień ciekawości, nie wierz na słowo ani mnie, ani komukolwiek innemu. Spróbuj samodzielnie zgłębić ten fenomen. Sięgnij po książki, nagrania, rozmowy. Przekrocz granice tego, co uznajesz za możliwe, bo być może, jak pisał Szekspir, są na ziemi i w niebie rzeczy, o których nie śniło się waszym filozofom.
Jane Roberts i Seth mogą być jednym z takich zaskakujących mostów między tym, co znane, a tym, co dopiero czeka na odkrycie. Jeśli ta audycja przypadła Wam do gustu, subskrybujcie kanał Virelia i kliknijcie Lubię to. Dzięki Waszemu wsparciu możemy dostarczać jeszcze więcej inspirujących treści i zgłębiać duchowe tematy, które poruszają serca. Mamy w zanadrzu setki fascynujących historii, które czekają, by ujrzeć światło dzienne. Jeśli macie propozycje tematów, napiszcie w komentarzach. Wasza aktywność naprawdę ma znaczenie. Dziękujemy, że jesteście z nami. Tu Virelia. Lux in Tenebris.